Kolejami dużych prędkości w Chinach zrobiłam ponad 3000 kilometrów. Wszystkie pociągi i procedury na dworcach są podobne, tylko krajobraz za oknem się zmienia. W tym odcinku przejedziemy się wspólnie z Xi'an do Chengdu. Na pewno wymawiam to źle. Dworce kolei szybkich prędkości przypominają lotniska i obowiązują na nich podobne procedury. Już na wejściu trzeba prześwietlić bagaż. Napiszą tutaj, czego nie wolno wnosić, bo i tak odbiorą. Na bilecie mamy napisane, z którego gate'u będziemy wchodzić na peron i tam się udajemy. Na pociąg czekamy na gejcie i wpuszczą nas na peron dopiero 15 minut przed przyjazdem pociągu. Wchodząc na peron, trzeba skasować bilet lub dowód tożsamości. Skanery chińskie nie czytają polskich paszportów i musimy wchodzić przez bramkę, gdzie pani ręcznie wpisze nas do systemu. Teraz wystarczy odszukać wagon i miejsce. I jedziemy.
Pan konduktor sprawdza ułożenie bagażu na półkach. Żadna część bagażu nie może wystawać poza półkę, nawet wstążeczka. Pociąg jedzie cicho i stabilnie. Nasza trasa wiedzie przez góry, więc po drodze będziemy mieli wiele wiaduktów i tuneli.
Zbliża się stacja docelowa i nasza podróż się kończy. Wychodząc z dworca, musimy się odmeldować, skanując ponownie dokumenty. Ostatnie schody i już na wolności. Dzięki za oglądanie.